Ale fajnie, ej, fajnie, co nie? No, ej, a teraz Wigilia? No, teraz Wigilia! O kur... Muszę się ubrać. Zapomniałem się ubrać. A ty myślisz, że ja nie? Chodźmy się ubierać. Dobry pomysł. Zaraz wracam. No, to superowo. Dobra. Matko siada, pul, pul. Ty mnie do zawału doprowadzisz. Właśnie, kiedyś ta. O maj. O mój, pul, pul wariuje. Kto wie, pul, pul wariuje. Ej, chodźcie na Wigilię, bo już jest chyba. Dzyn, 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 dzyn. A, okej. Dobra, chodźcie. Stół już przygotowany? Tego to jeszcze nie grali. Ignorel. Może obok sobie usiądziemy. Dobra, spoko. No hej, mogę z wami? Jasne, siadaj. Dzięks. Siemano, kolano. Nie ma czasu. Siadaj. Ach, ja nie chcę obok nich siedzieć. Muszę. To Wigilia klasowa, chłopie. No wiem, stary. Ej, chodź, idziemy. Chodź, kochanie. Dum, dum, dum. Czy mnie oczy nie mylą? Czemu Kalis jest z psem? Ty się zamknij, za przeproszeniem. Ty no, ode mnie. Fu, nie chcę obok nich siedzieć. Musimy. O ja. Dzień dobry, klaso. Dzisiaj Wigilia klasowa. Dzień dobry, klaso. Au. Siema. Siemka. Mój Boże, możesz mnie zostawić w spokoju, Wadek? Nigdy, wiesz? Matko święta, na Wigilii mi nie dasz spokoju.
Ej, przyszykujcie mi popcorn. Ja nie wiem, co tu się odwala. To jest niezwykła Wigilia. Możesz mi zostawić Władek w spokoju? Wynocha. No raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Sorry, uczniowie. Były no wielkie awantury tu. Dobra, możemy iść. Po zjedzeniu Wigilii. Po rozdaniu opłatków po szkole. Może teraz jakiś kolendy.
Wszystko, czego potrzebujesz w świetnych cenach. Rozpocznij poszukiwania już dziś na amazon.pl. Uwaga! Jeśli nie masz czasu, a potrzebujesz przejść warsztaty rodzicielskie, zaśpiewaj.
Ale normalnie mega. No. Ihi! Nasza pastorałka. Juhu! Zajdziemy w parach? No spoko. To ze mną. No z tobą. Dobra. Moja ulubiona. Moja też. Tata! O mój Boże. No nie już się nie patrzeć. Okej. Bo zrobić w ogóle razem? Dobra. Pa, pa. Okej. I jeszcze nie mam pary. Znajdziesz. Ja z nim nie chcę być. Ja też. Nikt chyba nie chce. Jak leżeć? Nie wariuj. Okej. Bol, bol. Ta Wigilia. No. Ta Wigilia w ogóle była dziwna. Wiesz, stara opuściła nas. No właśnie, to nie tak. Ej, możemy was załączyć? Dobra, spoko. No to co? Idziemy. Stary nas zdradził. O kury. To jest idzie. Smyrel.
Widzowie, to chyba tyle na razie dzisiejszego odcinka, ale mam tu smutną wiadomość, bo nie będę nagrywała. Mam mega dużo nauki i no, po prostu mam dużo nauki i no, plany oczywiście, mam dużo planów, dużo, no, można powiedzieć, że po prostu dużo mam nauki, dużo, po prostu, no, dużo mam planów na ten tydzień i na kolejny, oczywiście po świętach i przed świętami, więc no niestety nie będę mogła nagrywać. No, tyle chyba się mam najmieć i oczywiście będzie taki mini, mini, mini shorts, w którym po prostu będzie jakaś piosenka świąteczna albo sylwestrowa, będzie oczywiście, no, wam pokażę. No, możecie nawet zobaczyć sobie, jak to oglądacie, to już pewnie są dwa nowe shortsy. No i tyle. I na razie przestaję z kanałem i oczywiście ten w ogóle, no, bardzo, bardzo wam dziękuję za ten rok. 2025 rok był najwspanialszym rokiem, jaki można było sobie wymarzyć. Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, za lajki pod filmami, za komentarze, za w ogóle wyświetlenia, za wszystko dziękuję. Bardzo wam dziękuję. I chyba do zobaczenia w 2026 roku. W 2026 roku widzimy się od nowa. I zobaczymy, czy 2026 rok będzie lepszy, czy gorszy. No, zobaczymy. Do zobaczenia w 2026. Patrzyłapy was żegnają, ja żegnam. I oczywiście wesołych świąt. Jeśli to oglądacie, to wesołych świąt. Dobrej wigilii klasowej. Ja mam akurat jutro. No i to po prostu, no, wesołego Sylwestra, więc pa, do zobaczenia w następnym roku, 2026. Bye, sayonara!